Jeżeli chodzi o pakowanie puzli, to tutaj bardzo fajnie się pakuje. To są super detale do pakowania, nie ma z nimi żadnego problemu. Wprowadzamy produkt do półrękawa, przesuwamy tutaj na koszyk, tak jak pan widział, i zamykamy klosz. Najpierw następuje zgrzanie, potem odcięcie folii, następnie detal się obkurcza. To jest wersja S, więc otworzyła się sama, sama zapakowała. Jeżeli zostają jakieś narożniki, można jeszcze uformować, są plastyczne. Samo opakowanie jest super. Tutaj akurat nie ma żadnych cudów, to wiadoma sprawa, że tak będzie szło. Pokażę panu jeszcze pakowanie tych pojedynczych puzli. Są tutaj dwa sposoby. Ja wykonałem na szybko taką łopatkę. <laughs> Najlepsze by tu była jakaś łopatka, ale to jest taki patent na szybko wykonany, żeby w jakiś sposób te puzzle do tej maszyny można było wrzucić. Teraz musimy tutaj zrobić kilka regulacji. Przełączamy tryb zgrzewania, czyli wyłączamy w tej chwili obkurczanie, ono już nas nie interesuje i zmniejszamy magnes na zero. Yy, musimy troszeczkę zawężyć folię. Ja nie będę jej zmieniał na jakiś węższy rozmiar, po prostu przereguluję maszynę, to się robi w ten sposób. Najpierw ustawiamy rozdzielacz folii, potem do niego dopasowujemy podajnik folii i już mamy gotowe. No i teraz jeżeli chodzi o same puzzle, wystarczy je tu po prostu wrzucić w ten sposób. I możemy sobie zgrzać woreczek. W tej chwili one są zamknięte w takim luźnym woreczku, ale to jest woreczek, tak jak panu mówiłem, z folii P C V. Ona nie wygląda najfajniej, bo yy, jest to folia termokurczliwa. Tutaj mamy temperaturę w maszynie i ona zaczęła się nam już kurczyć, więc ja bym panu proponował ewentualnie pakować to w folię polietylenową. Zawsze można zmienić folię i przepakować, to nie jest problem. Ja tutaj nie mam takiej folii w formie <clears throat> półrękawa, nie będę jej teraz yy, zakładał, ale zrobimy szybciutko worek z, z półrękawa polietylenowego. Nie wiem, żeby mi się to puzzle nie pogubiły, bo to moich córek. Dobrze. I teraz tak, folia polietylenowa to jest folia o nieco innej charakterystyce, taka troszeczkę grubsza. Zrobimy z niej sobie worek. To jest sam, sama taśma, to nie jest żaden półrękaw, rękaw, nic. Złożymy na pół i spróbujemy zrobić sobie z tego woreczek, jakiś nieduży na te puzzle. Ja tu ręcznie przytrzymuję w tym momencie zgrzewadło. No już mamy woreczek gotowy. To jest fajny woreczek polietylenowy. I teraz tak, są dwa sposoby. Albo można sobie kupić worki, albo zrobić sobie worki, tak jak ja to zrobiłem, albo pakować z pół rękawa, tak jak pokazałem poprzednio, czyli wsypywać puzzle tutaj. Natomiast różnica będzie taka, że folia polietylenowa moim zdaniem dużo fajniej będzie, będzie się w środku prezentowała. Zresztą zresztą to zrobimy.
Wprowadzamy woreczek. No i wystarczy nam go teraz zamknąć. No zależy, w jakim chcemy formacie. Czy chcemy, żeby to było troszkę większe, czy mniejsze. To już tak naprawdę zależy od pana. O, załóżmy, że zrobimy tak do połowy. Kładziemy woreczek na zgrzewadło i zamykamy. Tu odpadła końcówka. Woreczek jest zamknięty. To dużo fajniej wygląda niż folia polietylenowa. Przynajmniej tak mi się wydaje. E, niż folia P C V, przepraszam. Zerwiemy jeszcze, żeby było widać dokładnie, mm, jaka jest siła tej folii. To jest folia o grubości pośredniej osiemnaście mikronów, ale do tych puzli mogłaby być cieńsza, piętnastka. Myślę, że byłaby nawet tutaj lepsza. No i tak by się to prezentowało. Czyli woreczek polietylenowy, puzzle w środku. Tu mamy pięćsetkę, także nie wiem, ile ich tutaj będzie, no z dwieście, może będzie około dwieście. Zgrzewarka G T cztery dwa pięć pięć S, dokładnie taka, o jaką pan, yy, pytał. To jest ten sam model, można sobie jeszcze zerknąć. Proszę.